Rok, półtora roku za późno. Proszę nam powiedzieć, czemu one są prowadzone za późno, te rozmowy?
Może.
W jakim sensie pan miał i co pan miał na myśli?
Już mówię, powiedziałem, że są za późno, że są może za późno, nigdy nie jest za późno na rozmowy. Otóż to, tak chciałem to ująć, że nigdy nie jest za późno na rozmowy. Jeżeli rok temu, no drodzy Państwo, powiem tak, starostą się bywa i jest się osobą też wybieralną. W ubiegłym roku, jeżeli chodzi o kwestię szpitala, to były zapewnienia takie, że oczywiście przygotowane będzie to, to, to czy to. Nie było wielu, wielu, wielu spraw. Nie ukrywam, że też na radach społecznych, jeżeli były rozmowy, czy przedstawiciele związków zawodowych, lekarzy, pielęgniarek, Rady Pracowniczej, też były różne tematy. Mi chodzi o to, że o taką właśnie rozmowę, jak jest dzisiaj, o takie pytania mogły być wcześniej, ale aczkolwiek zaznaczam, nigdy nie jest za późno. To było tutaj clou mojej całej wypowiedzi, że dzisiaj dlatego możemy też porozmawiać, bo nie jest za późno, drodzy Państwo. To nie jest to, że dzisiaj jest sytuacja tego typu, że jest za późno. Mamy w tej chwili, jeżeli mówimy o porządku, taką sytuację, że w której szpital, mówię o rozbudowie, nie był. Mamy projekt, mamy ogłoszony przetarg i mamy pieniądze. I myślę, że tutaj ta rozmowa, teraz pytania potoczą się w tym kierunku. Oczywiście mówimy też o funkcjonowaniu szpitala. Nie ominiemy tematu oddziału wewnętrznego. Ale sytuacja jest taka, że na chwilę obecną, po tym roku czasu, jaki jest, naprawdę mamy dobry kierunek. Bo jeżeli ktoś twierdzi, ja tu nie chcę wychodzić przed szereg i odpowiadać na Państwa za niezadane pytania. Dlatego proszę, trudno, tak, można było rozmawiać rok temu, ale ja też twierdzę, że nie jest za późno. Ja rozmawiam z wieloma osobami i twierdzę, że przez wiele rozmów, dużo rozmów, nie ma konfliktów, nie ma różnego rodzaju nieporozumień, bo jeżeli ktoś nie rozmawia, nawet w samej rodzinie, jeżeli nikt nie rozmawia, no to rodzi się jakaś niepewność. A tak, jeżeli rozmowa jest, to to właśnie jest ważne, tylko że, drodzy Państwo, to co powiedziałem, starosta nie tylko ma na głowie szpital. Proszę o pytania, naprawdę bardzo dziękuję za pytanie, a tak powiedziałem, możemy rozmawiać. Tym bardziej, że jeżeli ktoś mnie poznał i odwiedzałem różne oddziały w szpitalu, to rozmawiałem i nie chodzi o to, żebym od tego odchodził. Moje biuro jest otwarte, nie? Ale proszę o jakieś pytania. No. Proszę bardzo.
W tym roku mija równe 10 lat, to znaczy od 2006 roku ukazały się pierwsze rozporządzenia odnośnie dostosowania szpitala do nowych wymogów. W tym roku jest równe 10 lat. W tamtych latach nie był pan starostą, był pan członkiem zarządu powiatu. Do zarządu powiatu wpłynęły na radach społecznych różne sygnały, organizowane były zebrania, audyty, różne projekty, wydawane pieniądze na rozbudowę budynku od strony wewnętrznej tutaj. Już był projekt, już wszystko było. Nie wiem, dlaczego to nie wypaliło. Na pewno w tej chwili, na dzień dzisiejszy, zasługą obecnego zarządu jest to, że udało się zgromadzić te środki na to, żeby ruszyć z rozbudową szpitala. Ale mam pytanie, czy ktoś policzył, ile będzie kosztowało utrzymanie tej nowej części szpitala? Czy ktoś sprawdził to, co się dzieje na stronie Ministerstwa Zdrowia, jak będzie szła dalsze decyzje odnośnie służby zdrowia? Czy będą fundusze zdrowia, czy będą pieniądze? To jest masę, masę niewiadomych przed nami. Może na to pytanie, co panu wiadomo, jest wiadomo, że pieniądze będą w jakiś sposób unijnie dzielone. Wspominaliśmy o tym na Radzie Społecznej. A tak, jako uwaga, to ten dzisiejszy dzień rzeczywiście jest trochę pechowy na spotkanie. Raz, że bardzo szybko po Radzie Społecznej. Ja zostałem powiadomiony chyba o godzinie 13, że takie spotkanie będzie. No, wymagałoby to trochę czasu na spotkanie, na przygotowanie ewentualnych pytań, na to, żeby ludzie po pracy zdążyli dojść do domu. No i ten pechowy dzień, że jest no niestety mecz za godzinę, każdy już żyje. Służba zdrowia jest ważniejsza oczywiście, ale wynik również. Dziękuję bardzo.
Znaczy, to może na to ostatnie. Dla mnie żaden mecz nie jest ważny. Najważniejszy jest szpital. To jest ważne. Czy ja się do domu przyjadę na mecz, czy będę ten mecz widział, czy nie. Mam nagrywarkę i sobie go obejrzę nawet jutro, czy w sobotę wieczorem. Tak ad voce tego, bo dla mnie się nie liczy to, co się dzieje na stadionie, tylko to, co ma być w szpitalu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, tak, byłem w zarządzie od 2010 roku, ale powiem panu tak, że nie widziałem projektu, żadnego projektu szpitala, a dwa, na domiar tego to pan dyrektor państwu powie, że od 2009 roku wpływały do szpitala, do pana dyrektora różnego rodzaju, zaznaczam, nakazy z Straży Pożarnej, tak, panie dyrektorze, które mówiły, że należy zrobić to, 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 to. I co było robione w szpitalu?
Bo ja chciałem zaznaczyć, że nie chciałbym dzisiaj rozmawiać o tym, co było. Mnie interesuje to, co ma być. To, co było, to minęło. Ale jeżeli pan to poruszył, to powiem tak. Od 2009 roku były nakazy straży i miały być te prace wykonywane w szpitalu. Było tylko pisanie pism o przesunięcie terminu. Przesunięcie terminu. I tak do roku 2016. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli chodzi o kwestię środków finansowych. Tak pan powiedział. W tej chwili są zatwierdzone mapy potrzeb zdrowotnych i w tej chwili może Polska ubiegać się, między innymi województwo wielkopolskie, o środki unijne na też służbę zdrowia. Wiemy dokładnie, że potężną rozbudową będzie kierował samorząd województwa. Mówię tutaj o szpitalu Matki i Dziecka w Poznaniu i na rozbudowę szpitala niesłanie pieniążków do powiatów nie będzie, ale mają być pieniądze właśnie na sprzęt. Pieniądze z Unii mają być na sprzęt. Takie mam informacje od pana marszałka. Kolejna sprawa, czy w poprzednich latach poprzednie decyzje dotyczące budowy, rozbudowy czy inwestycji w innym zakresie były konieczne. Powiem tak, był zarząd, był też starosta, oczywiście były zarządy, przepraszam, bo to były zarządy od 2006 roku, to były trzy zarządy. Stwierdzali, że to jest najważniejsze. Ja nie wiedziałem, jako członek zarządu, i mówię od razu, nie wiedziałem, że polecenia straży są prolongowane. Nie wiedziałem tego. Naprawdę nie wiedziałem tego i mówię od razu, bo o tym się też dowiedział pełniący obowiązki dyrektor i nam o tym nikt nie mówił. Powiem tak, ale drodzy Państwo, skupmy się na tym, co mamy. Mamy od dzisiaj do końca roku półtora roku czasu do dostosowania szpitala. Bo taka jest prawda, jak to Pan też, Panie Eger, dobrze wie, mamy półtora roku, to co powiedziałem. Możemy zrobić w ten sposób, że powiedzieć tak, nie utrzymamy tego, utrzymamy tego, utrzymamy tego. Ja czekałem na pytanie, może troszkę innej wersji, ale powiem. Szanowni Państwo, trzy rzeczy podstawowe, dlaczego ja się upieram przy rozbudowie szpitala i dostosowaniu. Trzy rzeczy. Oczywiście możemy później mnożyć różnego rodzaju, każdy pod swoim kierunkiem. Pierwsza sprawa to jest taka, żeby zapewnić bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców powiatu. Druga rzecz, aby pracownicy mieli pracę. I powiem tak, to już jest problem menadżera i szefa szpitala, żeby ci ludzie mieli pracę i wynagrodzenie. Bo sytuacja jest tego typu, że należy nie stać w miejscu, tylko szukać możliwości, a może nasz szpital by szedł w tym kierunku, w tym i w tym. Prowadził to, co jest dobre, ale jeszcze coś rozszerzał. Bo myśmy się nauczyli także stać, że otrzymujemy tyle i koniec. Jeżeli to bym robił w tej chwili jako starosta, to bym, tu specjalnie dzisiaj poprosiłem panią skarbnik, to byśmy nie remontowali, nie robili dachu na liceum. Zadam pani pytanie, pani skarbnik, czy w tym roku, w styczniu, mieliśmy 300 tysięcy na remont dachu na liceum? Mieliśmy?
Na początku roku nie planowaliśmy tego zadania, to zadanie urodziło się w trakcie roku.
Pozyskaliśmy pieniądze, mamy środki, dach dostosujemy. Też mogłem czekać i powiedzieć, a niech tam pani dyrektor biega z miskami, bo co chwila dostaje SMS-y, że biegają z wiadrami. Nie, jest to robione. Pani Ewa Piechowiak dobrze wie, ile konsultujemy spraw dotyczących różnych inwestycji, tak? Nie czekam na to, bo jeżeli ktoś dzisiaj powie, że a to kosztuje tyle wyczyszczenie tych pomieszczeń, utrzymanie w porządku, a to tyle, no to drodzy Państwo, to nie budujmy domów, bo starzejemy się. Ja mam dom, gdzie jest powierzchnia 160 m2, zostanę z żoną sami co? No to chwileczkę, no nie, no budujemy go po to, żeby na przykład mogły go przyjąć wnuki. No różnie. Budujemy szpital, jak powiedziałem, po primo, żeby mieszkańcy mieli bezpieczeństwo zdrowotne. Dwa, żeby pracownicy szpitala mieli pracę. Drodzy Państwo, nierozbudowanie szpitala, dostosowanie na tych samych pomieszczeniach, to jest redukcja o połowę pracownicza. Czy Państwo o tym wiecie? I kwestia trzecia, nie budujemy szpitala dla siebie. Czy ten szpital 100 lat temu, który był budowany przez Rothschildów, oni wiedzieli, że tu dzisiaj będziemy siedzieć w pięknej restauracji i będziemy się w nim leczyć i pracować? Nie, ja nie wiem, co będzie za 100 lat, ale wiem, że będzie szpital. Wiem, że będzie szpital i dwa, będzie szpitalem konkurencyjnym. Nie będziemy rozbudowywać, ten szpital ma co być takim szpitalikiem na uboczu? Nie chcecie tego Państwo? Ja tego szpitala nie buduję dla siebie. Nie buduję. Bo ja go nie buduję, budujecie go wy, buduje go powiat, budują go gminy. I też chciałem to podkreślić, co powiedziałem na Radzie Społecznej. Państwo może o tym nie wiecie, ale jesteśmy ewenementem w skali kraju. Żadna gmina nie dała do szpitala 7 milionów złotych. Tak dał nam Wolsztyn, Przemyt i Siedlec. Powiat daje 3,5. I też prosiłem to pytanie panią skarbnik. Te 3,5 miliona to są pieniążki nasze. My nie dostajemy ani złotówki z budżetu państwa, ani wojewody na szpital. Nic. Musimy to wziąć z oświaty, z dróg, z komunikacji. Wszystkie pieniążki, które idą na szpital z powiatu, są nasze. Nie dostajemy ani grosza. To szpital dostaje kontrakt. A my, jeżeli mamy taką możliwość, to wtedy wydajemy. Wyasygnowaliśmy w tym roku 1,5 miliona. W przyszłym roku kolejne. 1 400 000. W przyszłym roku kolejne. I ktoś mi dzisiaj zadał na sesji w Siedlcu pytanie, a co dalej? No będzie 15, mamy. Będzie potrzeba 20, też będziemy mieli. Po to jesteśmy, żeby myśleć. Za to płacicie podatki, żebyśmy my jako urzędnicy myśleli. To nie wybudujemy szpitala, bo brakuje nam milion złotych albo dwa, albo że będzie zatrudnionych 3 czy 4 czy 5 salowych więcej? Nie wybudujemy szpitala? No nie wiem. Dla mnie w tej chwili najważniejsze jest bezpieczeństwo zdrowotne, miejsca pracy pracowników i przede wszystkim też to, że ten szpital nie budujemy dla siebie, tylko dla pokoleń i jest szpitalem konkurencyjnym. Nie wiem, pan dyrektor może powie więcej na temat kosztów, czy znaczy, nie wiem. Miałem tylko pytanie, albo nie, tego pytania nie zadał.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa. No, tu konwencja miała być pytania, a wiecie, jak ja zacznę mówić, to trochę zajmuje to czasu, ale będę krótko mówił.
Ja to pana będę cytował.
Proszę Państwa, zawsze nowe, czy coś, co powstaje, rodzi się w bólach. To nie jest tak, że wszyscy są za, bo zawsze jest grupa, która mówi po co, na co, nam jest dobrze. Ja z doświadczenia mogę Państwu powiedzieć, że rozpoczynając pewną inwestycję też szpitalną, startowaliśmy z punktu zero. Nic nie było po prostu. Inwestycja ponad 20 milionów złotych. Dzisiaj funkcjonuje, pracuje, zdaje egzamin. Dobrze pracuje i dobrze zdaje egzamin. I owszem, można pytać dlaczego poprzednio i tak dalej, bo ta ustawa, rozporządzenie było 2.6, potem 2.10, te warunki się poprawiły, tam na początek były bardzo drakońskie warunki, potem poprawiano, poprawiano, poprawiano. Ten program, który jest 2.12, zatwierdzony przez Sanepid Wojewódzki, no tak naprawdę wiele nie wymaga do zrobienia. Owszem, wymagał wtedy do zrobienia, ale ponieważ sytuacja, jaką zastałem, była taka, że jesteśmy na końcówce projektu i przystępujemy do realizacji, to przystępujemy. I proszę Państwa, tak naprawdę to popatrzcie się w kilku liczbach. Nowy obiekt, budynek F, ma w sobie 3600 m2. Stara zabudowa ABC 3300. Czyli tak naprawdę to budujemy połowę nowego szpitala. Połowę szpitala jest dobudowywane. I w nim będą najważniejsze części. SOR, który na razie jest niewykańczany, OJO, blok operacyjny, centralna sterylizatornia i najważniejsze oddziały, czyli chirurgia, porodówka, położnictwo i tak dalej. Najważniejsze oddziały, serce szpitala. Jak dzisiaj to funkcjonuje? No mieliśmy, tak patrzę po twarzach, dzisiaj o 13 zebranie. Jak pan doktor mówi, że na chirurgii 41 łóżek, tak, zajętych. To jest ciasnota, po prostu jest ciasnota. Wczoraj na internie, no 4 łóżka, nawet jak stoją puste, to nie życzyłbym nikomu tam leżeć na tych łóżkach w tych warunkach, bo jest gorąco, bo chodzi o klimatyzację i tak dalej, i tak dalej. Więc krótko mówiąc, to był czas najwyższy. Najwyższy do modernizacji szpitala. Przyjęto wariant taki, jaki przyjęto, bo zobaczcie, tak naprawdę to nie ma za dużo miejsca. To była wersja, można powiedzieć, ostatnia deska ratunku, bo nie ma nigdzie w pobliżu szpitala, nie ma żadnego miejsca, gdzie można lokować szpital. Z jednej strony mamy ZPO, które ograniczyło zabudowę, z drugiej strony budynek C. Tutaj są zaplecze techniczne, przepompownia, tlen i tak dalej, agregaty. Nie ma miejsca.
Podjęto taką decyzję i ja dzisiaj powiem tak, bardzo dobrze, że zarząd podjął taką decyzję, nie czekając na kolejne jakby dywagacje na ten temat, tylko powiedział tak, robimy. Owszem, to kosztuje, żebyście Państwo wiedzieli, 20 milionów złotych. Budynek F, bez wyposażenia, z wykończeniem bloku i OJOM-u. Czy te pieniądze są? One w dużej części są. Bo ja już dzisiaj mam zmartwienie, bo mamy 3 miliony w tym roku do wykorzystania z powiatu, mamy kredyt uruchomiony i powinniśmy wydać, mówiąc krótko. To już nie chodzi o to jak, tylko fachowo, ale wydać. Bo no niewydanie oznacza kolejne pisma, przesuwanie, pani skarbnik siedzi, wie jak to jest, procedurą całą i tak dalej. To trzeba zarobić i wydać. I wydać po to, żeby zabezpieczyć dobre funkcjonowanie. Bo prędzej czy później, proszę Państwa, nie łudźmy się, bo ja już trochę szpitali widziałem nie tylko w Polsce, ale w innych krajach, w Niemczech, w Pradze, w Słowacji. Nie łudźmy się. Prędzej czy później pacjenci, jak nie otrzymają odpowiedniej jakości obsługi szpitalnej, czyli pobytu, będą z takich jednostek rezygnować. Dobro ciągnie klientów, kiepskie warunki niestety odciągają klientów. I to nie ma co dyskutować na ten temat. Tam, gdzie będą dobre warunki, bezpieczne, dobra jakość świadczenia, dobrej klasy fachowcy i pielęgniarki, i położne, i lekarze, tam będą pacjenci, tam będą kontrakty. Tam, gdzie nie będzie tego, niestety nie będzie ani kontraktów, ani wykonywania świadczeń. I NFZ idzie w tym kierunku. NFZ stawia wysokie wymagania. Przyszły rok będzie połowa kontraktowanie i mówi krótko, masz mieć bardzo dobry sprzęt, masz mieć w lokalizacji, nie gdzieś tam wynajęty u kogoś, masz mieć bardzo dobre wyposażenie. Nawet wiecie Państwo, śmieszna rzecz, ale za to, że będą łóżka o nośności 250 kg, będą dodatkowe punkty, na przykład. Więc to pokazuje, w jakim kierunku NFZ zmierza. I my, wiedząc o tym, musimy tak zrobić wszystko, aby się dopasować do tego. Bo potem za pół roku, za rok, akurat o tej porze, nikt nie usprawiedliwi kierownika szpitala, obojętnie kto nim będzie, że kontrakty odpadną albo będą zmniejszone wartości. Po prostu. Bo NFZ, to Państwo wiecie, bo siedzicie przy tych blisko sprawach, on widzi to, co my wykonujemy, jakie procedury wykonujemy, o jakich wartościach, o jakiej punktacji. I ja powtarzam jeszcze raz, bardzo dobrze, że ta decyzja zarządu zapadła. Bardzo dobrze. To był ostatni dzwonek. Bardzo dobrze, bo inaczej kolejny rok by przeleciał i powiedziałem na Radzie Społecznej, to jest ostatni moment na rozpoczęcie prowadzenia tej inwestycji. Bo i kolejna dyskusja, kolejna dyskusja oznaczałaby kolejny rok stracony. Od lutego Skończyliśmy z projektem, mamy ogłoszony przetarg. Gdybyśmy nie cisnęli tego tematu, przypuszczam, że minęłyby wakacje, dalej bylibyśmy gdzieś tam w dyskusji. I dalej byśmy stali. I dalej by był problem, gdzie kłaść pacjentów, w jakich warunkach, jakich tutaj oprzyrządzeniu i tak dalej. Sprawa aparatury. Sami Państwo widzicie, z czym my dzisiaj mamy do czynienia. Tomograf wynajęty. Rentgen, no udało się dzięki Bogu i tu paru ludziom uruchomić. Drugi rentgen. I teraz ramię C w planach powinniśmy szybko kupić. Aparat do znieczulenia jest na testowaniu, powinniśmy w miarę szybko. Endoskop i tak, to są najważniejsze, a sami wiecie, a to naprawa tego, a to naprawa tego, a to takie, a to takie, a to takie. Bo szpital jest jednostką, która żyje, to nie jest jednostka statyczna, że raz kupiony sprzęt i dobra jest, będzie funkcjonował. I oczywiście dochodzą problemy kadrowe. I ja się z nimi zmierzę, bo to nie jest sztuką zarządzać, gdzie jest fajne pieniądze, w miarę jakoś to idzie i cicho sza.
Panie dyrektorze.
Zarządzanie, już kończę. Zarządzanie w kryzysie jest o wiele trudniejsze niż zarządzanie wtedy, kiedy wszystko idzie. I my teraz zmierzamy, i nie tylko ja, ale naprawdę grupa pracowników i z działu technicznego, i z kadr, i z zamówień. Dzisiaj jest, proszę Państwa, podwójnie obarczona pracą, bo z jednej strony jest bieżące zadania, ich nikt nie zwolnił z tych bieżących, a jednocześnie cały czas nowe zadania. I to duże nowe zadania, bo my wzięliśmy to na swoje barki. Nikogo więcej nie mamy tutaj. Pomoc jest, techniczna jest, ale odpowiedzialność, podejmowanie decyzji pozostaje na nas. Nie ma innej osoby czy osób, które te decyzje podejmują. Ja jestem pełen podziwu dla tych ludzi, nie tylko tych, co koło mnie bliżej jakby funkcjonują, ale także i was, wszystkich kierowników, bo trzymacie ten szpital, bo funkcjonuje dobrze. Dzisiaj mówiłem, wyniki za maj, wykonanie kontraktów, wszystkie jednostki wykonały kontrakt. Wszystkie. Wynik bardzo dobry. Ktoś powie, no <laughs> podwyżek nie ma, bo tak słyszę. No nie ma, proszę Państwa, bo dopiero skończyliśmy temat tym najniżej uposażonym. Poszło, sami pamiętacie, te 200 tysięcy jeszcze z poprzednich tych nadwykonań. I na tą chwilę nie ma środków, żeby uruchamiać kolejne, bo inwestycje, które kupujemy, te sprzęty, idą z naszych pieniędzy. To też muszę zabezpieczyć, bo to będzie w granicach 600 tysięcy złotych te dodatkowe zakupy. I tak to wygląda.
I odpowiadając wprost panu staroście, bo tutaj zadał jakby to pytanie, tak, dla szpitala jest to wyjście no, ratunkowe, żeby dopasować się, dostosować, wyjść naprzeciw tym wymaganiom. Zobaczcie okoliczne szpitale, one się rozbudowały, unowocześniły. Każdy nie patrzy na pieniądze, tylko żeby do przodu iść. Bo zostanie w tyle, tego zmiotą. Po prostu. Duże szpitale się rozbudowują. Ja Państwu powiem tak już na koniec. Na Dolnym Śląsku. 5 lat temu nie było takich planów. W ciągu 5 lat wybudowano 3 bardzo duże szpitale wojewódzkie w Wrocławiu. Bardzo duże. Wiecie Państwo, co się stało? Okoliczne szpitale w promieniu 50 kilometrów przestały funkcjonować w Wrocławiu. Po prostu tak była silna konkurencja, że nie dały rady. Po prostu. I to ja to obserwując mówiłem, koledzy, was po prostu te duże giganty łykną. Nie, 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 damy radę. Nie dali rady. My jesteśmy trochę dalej od Poznania i jak na szczęście nie słyszę, żeby tam się bardzo rozbudowywały te szpitale. Dlatego my musimy robić wszystko, żeby w tej tutaj okolicy mieć w porządku poukładane te rzeczy. Tyle.
Dobrze, dziękujemy panie dyrektorze za tą wyczerpującą wypowiedź i proszę o kolejne pytania.
Może ja małe sprostowanie.
Może ja jeszcze.
Dział techniczny Alfred Olończyk. W sprawie nakazów strażackich ja nie znam wszystkich zapisów, ale jeden punkt, który widzę, jest wykonany.
Drzwi.
Wykonano oddymianie klatki schodowej do oddziału wewnętrznego.
Budynku C.
Budynek C, budynek C.
To spełnia wymagania.
Tak, jedno jest, no tam na tamtych tych.
Nie wykonano pozostałych klatek,
6, 7 lat.
Reszta tam bodajże jest około 30 punktów.
reszta leży. To tak.